Właśnie idziemy pływać kajakami. Taki plener! I trzeba zacząć, wiecie, od pozytywnej energii. Jesteśmy na miejscu. Tutaj jest taka dzika plaża. Taki zakątek, co mało kto o nim wie. Taki bardzo, bardzo mały. Mhm. I tutaj możemy sobie przypłynąć, pokąpać się w wodzie, która jest mega czysta. Super czysta woda. O. Ciepła, bo jest dość płytko. I później wracamy sobie z powrotem. Jakieś dwie godzinki i będziemy malować obrazy. Tak sobie myślę, że można by tu faktycznie wziąć, zrobić parę zdjęć, no nie? I szkiców i z tego miejsca namalować super obraz. Jak się bawisz?
Bardzo dobrze, wyśmienicie. Wspaniale się płynęło kajakiem.
Idziemy się kąpać?
Za chwilę wskoczymy do wody.
Tak.
Jak patrzymy na obrazy Corota, to na pierwszy rzut oka wydają nam się takie jeszcze niemalże akademickie. Ale proszę zobaczyć, jak są traktowane te liście na drzewach. Tam jest więcej namalowane tego wiatru, tego światła, niż tych liści. A plener się kończy. I radość, i smutek, bo już się kończy, ale radość, bo mieliśmy tutaj masę przygód, atrakcji było cała masa, a jak widać, za nami obrazy, czyli daliśmy radę. Jedna uczestniczka już pojechała, ale mamy zdjęcie tego dzieła, więc zapraszamy na kolejne spotkania. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Trzeba przyjechać.